W dniu 21 lutego obchodziliśmy uroczyście 20. rocznicę utworzenia ORMO. Na terenie naszego powiatu uroczystości odbyły się w Kębłowie i Wolsztynie. W Kębłowie miało miejsce odsłonięcie tablicy pamiątkowej ku czci poległego ormowca Józefa Rauera. Do Kębłowa przybył powiatowy aktyw partyjny, delegacje zakładów pracy, organizacji młodzieżowych i społecznych, przedstawiciele władz powiatowych i wojewódzkich, delegacja Wojska Polskiego i rodzina Józefa Rauera. Ulicami Kębłowa przemaszerował manifestacyjny pochód. Przed domem, gdzie zginął Józef Rauer, otwarcia uroczystości dokonał Tadeusz Jankowiak, przewodniczący Gromadzkiej Rady Narodowej w Kębłowie. Po wyzwoleniu naszego kraju spod okupacji hitlerowskich Niemiec przystąpiono do odbudowy zniszczonych wsi i miast, do organizowania życia gospodarczego, do utrwalenia ustroju demokracji ludowej. W celu zabezpieczenia ładu i porządku, dla zapewnienia obywatelom spokoju i bezpieczeństwa powołano do życia organy milicji obywatelskiej. ORMO zostało powołane do życia uchwałą Rady Ministrów dnia 21 lutego 1946 roku. Jest to potężna armia ludzi, która po pracy zawodowej poświęca swój wolny czas na pełnienie służby patrolowej wspólnie z funkcjonariuszami MO czy też w samodzielnych patrolach celem zapewnienia spokoju mieszkańcom wsi i miast oraz zaprowadzenia ładu i porządku na naszych drogach. Po południu w Wolsztynie odbyła się uroczysta akademia, której przewodniczył pierwszy sekretarz KP PZPR Józef Grzelak, przewodniczący Komitetu Obchodu 20. rocznicy ORMO. Referat okolicznościowy wygłosił sekretarz KP PZPR Czesław Olejnik, przewodniczący Powiatowej Społecznej Rady ORMO. Nakreślił on historię powstania, walki i działalności tej organizacji. Wyróżniający się ormowcy otrzymali odznaczenia. Przewodniczący Powiatowego Komitetu Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego Jan Adamczak w imieniu rodziny Józefa Rauera w serdecznych słowach podziękował społeczeństwu za ufundowanie tablicy pamiątkowej i uczczenie pamięci poległego ormowca. Za tę ich trudną i ofiarną działalność z okazji 20-lecia powstania organizacji ORMO składamy na ich ręce serdeczne podziękowania i życzenia wszelkiej pomyślności w pracy i w życiu osobistym.